Ostatnio oglądałam podcast Nowy Format Nowogrodzkiej, prosto z Nowo, wywiad posła Bochenka z Jarosławem Kaczyńskim i on tam podkreślał, że my teraz musimy tutaj nawiązać trwały kontakt z młodym pokoleniem. No to był jasny komunikat, że trzeba o tych młodych, przede wszystkim o młodych mężczyzn, rywalizować z Mentzenem i z Bosakiem.
No i może właśnie to są formaty, którymi PiS chce trafić do młodych, podcasty. Za chwilę ma być przecież tak aplikacja w partii do jakiegoś łatwiejszego kontaktu ze strukturami, pewnie też zachęcających młodych.
Aplikacja Biało-Czerwoni.
Tak.
Kaczyński mówił o niej w tym wywiadzie, że ona ułatwi formowanie ludzi.
No, zakładam, że młode osoby, które będą chciały angażować się politycznie, no gdzieś tam też na pewno docenią to, że partia, do której wstępują, jest dobrze zorganizowana, jest zdigitalizowana.
A przy okazji powie im, co mają myśleć.
I to dokładnie. No, młodzi dzisiaj potrzebują wielu rzeczy, ale chyba tak jak zawsze najbardziej tego, żeby ktoś o nich pamiętał i do nich mówił. I jeżeli PiS chce to robić podcastem, to niech próbuje.